A jeśli chodzi o podawanie psom resztek, których my nie dojemy.
Resztek ludzkich, z ludzkiego stołu, tak, to też jest, bym powiedziała, w sumie nadal duży problem, bo z jednej strony są te nowoczesne trendy, którym ulegają najczęściej najmłodsze pokolenia, ale są jeszcze pokolenia starszych osób, które się zajmują zwierzakami.
<laughs> Ludzkich, tak. No właśnie.
I tutaj z kolei widzę innego rodzaju błędy są popełniane, najczęściej, tak średnio. Że z kolei starsze osoby mają tendencję do tego, że trochę tak traktować żołądek psi jak śmietnik. Wiem, z czego to wynika i poniekąd ich rozumiem, bo to są osoby, które przeżyły wojnę, które głodowały, gdzie dostęp do jedzenia był utrudniony, ograniczony.
Ograniczony.
Ograniczony, no. A tu jeszcze pieska nakarm, nie?
I bardzo dużą trudność sprawia im wyrzucanie jedzenia, jeżeli coś się zepsuje. I takie osoby potrafią zjeść coś nadpsutego same, a jeżeli nie jedzą same, to nie wyrzucą i jeżeli mają psa, to podadzą to zwierzęciu, czyli jakaś nadpsuta kiełbasa albo nawet olej z patelni po smażeniu kotletów. To już wiele takich historii słyszałam.
Olej? Wow.
Tak, jak zostaje z patelni po smażeniu, no to szkoda go wyrzucić. Gdzie generalnie takie rzeczy, żeby no nic nie wyrzucać, żeby nic się nie zmarnowało, no bo to też jest energia, no ale wiemy, że to jest szkodliwe, tak?
No to jest tak samo żywy organizm jak i u nas, więc jeżeli nam szkodziły takie rzeczy i o tym wiemy, bo to jest potwierdzone naukowo, no to u psów jest to samo, czy innych
No właśnie.
Tak, więc no psy też mają nowotwory, też chorują na wszystkie choroby praktycznie takie jak my, więc nie możemy traktować żołądka psiego inaczej niż naszego i naprawdę czasem lepiej jest wyrzucić to jedzenie niż podać zwierzakowi, bo potem to się naprawdę źle kończy.
zwierząt.
Szczególnie jeżeli podajemy jakiś tłuszcz, czy to, nie wiem, masło zjełczałe, czy właśnie taki olej.
No właśnie.
To nie jest tylko problem tego, że to jest utlenione i tak szkodliwe na dłuższą metę, ale też przy podaży samego tłuszczu w jednej porcji większej ilości może dojść do ostrego zapalenia trzustki. I to już też jest jakby poważny problem i musimy na to reagować natychmiast, pojechać do lekarza weterynarii. Tam zostawiamy duże pieniądze, więc ta oszczędność jest pozorna, to jest tylko w naszych głowach, żeby szkoda, żeby się zmarnowało, a tak naprawdę to potem cierpi pies na tym i jeszcze nasz portfel przy okazji niestety.
No właśnie. No właśnie.